Kochani, taki fragment Bożego Słowa, które z Ewangelii Łukasza, 6 rozdział. Gdy ostatnio modliłem się wczoraj, Pan Bóg jakoś tak wierzę w moim sercu, wskazał mi ten fragment Bożego Słowa, aby się z wami dzisiaj bardzo króciutko nim podzielić. Mówiłem 2 tygodnie temu bodajże, chyba, nie pamiętam kiedy, ostatnio miałem kazanie na temat przebaczenia. Pamiętacie? Kto pamięta? Cieszę się, że część osób pamięta. I mówiłem, że to jest pewna zasada, którą Bóg nam dał. Biblia pokazuje nam pewne Boże zasady. Biblia jest pełna pewnych takich prawd, zasad, które Bóg nam zostawił jako nasz Stworzyciel. Jako ten, który nas doskonale zna, jako ten, który ma tą najlepszą instrukcję do obsługi człowieka. Jeśli człowiek jako Boże stworzenie chce być szczęśliwy w swoim życiu, to potrzebuje instrukcji. Gdy człowiek próbuje sam, no to wielokrotnie przekonywaliśmy się w historii i w życiu wielu ludzi, do czego prowadzi jakieś takie samodzielne eksperymentowanie. Często do tragedii, do samotności, do rozwodów, do różnego rodzaju trudnych rzeczy. Ale Bóg najlepiej wie, ponieważ On nas stworzył, On nas skonstruował, On zna nasze DNA, zna nasz charakter, wie, co nam jest potrzebne. Zostawił nam Boże Słowo i można tak sparafrazować, że Boże Słowo nam zostawił po to, aby człowiek mógł wiedzieć, kim jest Bóg, jaki jest Bóg, i aby mógł wiedzieć, czego Bóg od nas oczekuje i co Bóg uważa, że jeśli zastosujemy, to będziemy na ziemi szczęśliwi. Wiecie, że słowo hebrajskie grzech, słowo hebrajskie chata, dosłownie oznacza minąć się z celem. Dlatego, że Bożym celem dla nas jest być szczęśliwym. Gdy grzeszymy, mijamy się z tym celem. Bożym celem dla nas jest być zbawionymi. Gdy grzeszymy, mijamy się z tym celem. Bożym celem dla nas jest przebaczenie. Gdy nie przebaczamy, mijamy się z tym celem. I dzisiaj chcę powiedzieć o kolejnej takiej zasadzie, bardzo króciutko, bo pastor Tomasz ma przygotowane główne kazanie. I przeczytam ten fragment. Ewangelia Łukasza, 6 rozdział, 37 werset, głównie 38, ale przeczytam cały kontekst, bo to są te zasady, o których mówię. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. O odpuszczeniu, o przebaczeniu mówiłem. Dawajcie, na tym chcę się dzisiaj troszeczkę skupić, dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. I chciałbym to powiedzieć w kontekście, coś powiedzieć w kontekście osobistym, ale też w kontekście wspólnoty, w której jesteśmy.
Biblia mówi, że jesteśmy ciałem Chrystusa. Biblia mówi, że jesteśmy rodziną. W rodzinie tak jest, że niesiemy wspólnie odpowiedzialność za dom, w którym jesteśmy. Byłoby dziwne, gdyby w jakiejś rodzinie żona pracowała, zachorowywała się całymi dniami, a mąż wyłożył nogi na stół i powiedział tak: ponieważ ty mi się już nie podobasz, bo przytyłaś i ja nie będę nic robić. Ty pracuj, zarabiaj, a ja mam wszystko w nosie. Powiedzielibyśmy, to jest patologia. Co byśmy powiedzieli, gdybyśmy w jakiejś rodzinie zobaczyli syna, który ma 50 lat, tak jak ja, i dalej nie pracuje, siedzi w domu i jest na utrzymaniu rodziców? Co byśmy powiedzieli? Że coś jest nie tak. Okay? A gdyby ten syn nam powiedział, tak, bo rodzice są nie w porządku, ojciec jest taki, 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 mama jest taka, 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 to mi się nie podoba, dlatego ja... No to powiedzielibyśmy, no nie ma znaczenia, czy tobie się to do końca podoba, czy nie, to jest twoja rodzina. Jeśli jesteś w tej rodzinie, to niesiesz ciężar tej rodziny. Czasem ten ciężar we wspólnocie niesiemy właśnie przez to, że nie jesteśmy doskonali. Czasem się nawzajem ranimy, czasem różne problemy mamy, czasem modlimy się o siebie nawzajem, aby się wesprzeć, czasem coś się nam nie podoba, ktoś się nam nie podoba, musimy przebaczyć albo przeprosić, bo to działa w obie strony, albo przeprosić, jeśli widzimy, że gdzieś popełniliśmy błąd, albo przebaczyć, jeżeli widzimy, że taka jest potrzeba. Więc jesteśmy w rodzinie. I w tej rodzinie też jest kwestia odpowiedzialności tej materialnej, tej finansowej, za wspólnotę, w której jesteśmy, za rodzinę, w której jesteśmy. Biblia mówi, że jest pewna zasada. Zasada, ja tu nie chcę mówić o dziesięcinie, bo są różne zdania na temat dziesięciny. Ja osobiście mówię w Nowym Sączu w Kościele w ten sposób, że prosimy i radzimy i mówimy tak, że nie mówimy, że to jest biblijne, że okradasz Boga i tak dalej, i tak dalej. Staramy się mówić, faktycznie to było w Starym Testamencie, ale jeżeli chcemy w Nowym Testamencie coś na ten temat powiedzieć, no to jeżeli byśmy chcieli zastosować nowotestamentową zasadę, no to musielibyśmy założyć coś takiego. Wszyscy wszystko sprzedawajmy i przynośmy starszym zborom. No bo taka jest nowa zasada, nowotestamentowa, tak? To było przez pewien okres czasu oczywiście. Później kościoły funkcjonowały faktycznie tak, że każdy przynosił w pierwszym wieku, w drugim wieku wprowadzono tą zasadę właśnie tych 10% i tak kościoły funkcjonowały jako pewne ustalenie starszych. Więc ja mówię, to jest pewna zasada, którą przyjęliśmy, do której zachęcamy, o którą prosimy, aby każdy przynosił te 10% swoich przychodów. Ale zawsze też powtarzam tak, jeżeli nie możesz, bo cię nie stać, bo z jakichś tam przyczyn, to mówię tak, nieważne ile, ustal sobie jakąś kwotę. Szczerze, w sercu, szczerze, przed Bogiem. Możesz 50 zł? Ok. Możesz 100? Ok. Możesz 200? Ok. Możesz 2000? Super. Ok? Ale ustal sobie coś w swoim sercu i bądź w tym wierny i niech to będzie ta twoja proklamacja, że ja należę do tej wspólnoty, to jest moja rodzina, ja tą rodzinę także wspieram finansowo. Mówię to dlatego, że bardzo mocno Bóg położył mi ten fragment wczoraj na serce i tak usłyszałem przed Bogiem, powiedz o tym odważnie, uczciwie, także w Gorlicach, bo mówię o tym w Nowym Sączu.
Mówię o tym w Nowym Sączu, mówię o tym w Żyrardowie, mówię o tym w Żywcu, w tych kościołach, które są pod moją opieką, a jest ich trochę. Mówię o tych rzeczach, bo one są też ważne. Nie możemy traktować Biblii wybiórczo. Co nam się podoba, to mówimy, a co nam się nie podoba, albo się obawiamy, no to nie będziemy głosić. Pastorzy często się... Ja zdaję sobie sprawę, że może pastor Krzysztof może mnie często na ten temat mówi, bo zdaję sobie sprawę, że pastorowi często jest trudniej, tak? Bo jakby no to w jakiś sposób go krępuje. Ale gość ma łatwiej. Tak? Gość ma łatwiej, bo przyjedzie, pojedzie, można jakoś tak popatrzeć trochę przez palce. Ale nie to jest najważniejsze, co chcę powiedzieć. Chcę powiedzieć, że ta zasada uniwersalna to jest dawajcie, a będzie wam dane. To jest Boża zasada. I ona dotyczy nie tylko wspólnoty, ale w ogóle Biblia dzieli to, co my dajemy, na takie trzy części. Biblia naucza, że są takie trzy segmenty, w którym Bóg chce, abyśmy byli hojni. Pierwszy segment to jest ofiary, to jest tak, ofiary, dziesięciny i daniny. To są te trzy segmenty, tak? Dziesięciny, czy jak to nazwiemy, pewna ofiara, to jest to, co przynoszę do wspólnoty, w której jestem częścią, aby nieść jej ciężar, ok? Daniny to jest to, co daję na jakiś cel, na misję, na pomoc misjonarzowi, na jakąś konferencję chrześcijańską, na jakiś wyjazd i tak dalej, i tak dalej. To jest jakby, to są te daniny. Ale są jeszcze jałmużny. Jałmużny to są to, co daję najuboższym. To, gdy zobaczę biedaka na ulicy i poczęstuję go kromką chleba. To, gdy pomogę, wezmę ciuchy, zaniosę rodzinie, która jest potrzebująca. Mamy taką akcję u nas w kościele. Zanosimy rodzinom potrzebującym jakieś tam ciuchy, które... To są te jałmużny, to są te trzy sektory. Ale zasada jest taka, dawajcie, a będzie wam dane. I teraz uwaga. Miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną, opływającą, wsypią w zanadrze wasze. Tak? Czyli jeśli mamy dawać, skąd to się wzięło? No to się wzięło stąd, że jak w tamtych czasach, w pierwszym wieku, ludzie szli na targ i kupowali na przykład zboże. No to miał gość jakiś pojemnik, w którym to zboże odmierza. Tak? Ileś tam tego zboża ktoś chce kupić, powiedzmy tam 4 miary. No to powiedzmy pojemnik miał pół miary, no to do worka, no to dobrze. To 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? No i teraz może, dobra, zawinąć, proszę bardzo, to dla ciebie. No ale może zrobić coś innego. Może zrobić tak. Potrząsnąć, ubić, ułożyć i dosypać jeszcze, żeby była miara natrzęsiona, ułożona. Tak? Co to oznacza? To znaczy hojność. To znaczy otwarte serce. Takie serce, jakie ma Pan Bóg. Słuchajcie, Bóg dla nas ma wielkie serce. Hojne serce. On jest tak otwarty i hojny w dawaniu. Ale tu jest jeszcze coś jeszcze.
Biblia mówi, i ten fragment mówi, że tak powinniśmy dawać, tacy powinniśmy być hojni, dlatego że wtedy Biblia mówi, nam będzie dane. Okay? Nie powinniśmy dawać dlatego, że ja daję, bo chcę, żeby mi było dane. No to taka trochę handel z Bogiem, ale to jest biblijna prawda. Tak Biblia mówi, dawajcie, a będzie wam dane. To jest pewna zasada. Ale ciekawa rzecz. Jaką miarą mierzycie, taką wam odmierzą. I teraz chcę was z tym zostawić z takim obrazem. Gdybym miał tutaj przed sobą różne pojemniki, jakiś taki malutki kubek. Okay? Garnek, powiedzmy, na gotowanie zupy. Taki duży. Widzicie to? Potraficie sobie wyobrazić? Tu mamy kubek, mamy garnek do gotowania zupy, a tu mamy taki potężny na grochówkę wojskową. Taki potężny garnek, prawda? Nie wiem, 50 litrów czy ile. I teraz każdy z nas ma jakąś miarę, którą mierzy, na przykład na ile potrafi podarować, na ile potrafi dać, na ile potrafi przebaczyć. Ja mogę na przykład mojemu przyjacielowi, szanownemu pastorowi Tomaszowi przebaczyć tyle. Ale jak już przekroczy, to już nie dam rady. To już jest za dużo na mnie. Okay? Mogę mu podarować, prawda, 50 zł. Ale 100, 200 już nie. Ale wiecie co? Jest ciekawe, bo ten fragment mówi, że jaką miarą mierzycie, taką wam odmierzą. Czyli ja kiedyś podałem taki przykład u nas w zborze, że jeżeli bierzesz ten mały kubek i tym małym kubkiem obdarowujesz innych, to Bóg bierze tą samą miarę i obdarowuje nią ciebie. To może jest uproszczony przykład. To może jest taki bardzo uproszczony przykład, ale on pokazuje coś, że jeśli ja mam jakąś miarę, to mi zostanie zwrócone według tej samej miary. To dotyczy wielu dziedzin naszego życia. Kochani, to jest niesamowite słowo. To jest niesamowita prawda Bożego Słowa. Ja was z nią zostawiam, abyście to rozsądzili. Jeżeli uznacie, a nie ma sensu, proszę bardzo. Ale jeżeli uznacie, że jest w tym coś Bożego, jest w tym coś cennego, jest w tym coś, co może zbudować nasze wnętrze i pomóc nam, abyśmy byli szczęśliwi według Bożej instrukcji, to was serdecznie do tego zapraszam, abyście to przyjęli i stosowali w życiu, bo to są te Boże drogowskazy, te Boże wskazówki do naszego szczęścia.